Cześć, z tej strony Hulaj Zbyszek. Przejechałem swoją hulajnogą 3000 km i postanowiłem zrobić krótki film o tym, jak mi się tą hulajnogą jeździ, czy jest awaryjna, czy nie, jak się po prostu spisuje. 3000 to może nie jest dużo, ale z drugiej strony bardzo dużo, bo hulajnogę mam od 3 miesięcy, troszeczkę z małym haczykiem i w tym właśnie okresie zrobiłem taki dystans tą hulajnogą. Hulajnoga ma świetne zawieszenie, jest to zawieszenie w kształcie litery C, które naprawdę świetnie wybiera różnego rodzaju nierówności. Działa bezawaryjnie, można powiedzieć prawie bezawaryjnie, bo niestety nie dopilnowałem tego i z tyłu w podnóżku przez śrubę amortyzatora została wybita dziurka, którą rozwierciłem, jest teraz okrągła, ładna, jest to taki otwór inspekcyjny, mam teraz prosty dostęp do i możliwość regulowania sztywności zawieszenia. Z przodu nie ma z tym problemu, bo śruba jest na samym wierzchu, więc bez żadnego problemu mamy do niej w każdej chwili dojście i zawsze możemy sprawdzić, czy jest odpowiednio dokręcona. W tym czasie również dokonałem paru drobnych modyfikacji hulajnogi. To podstawowa modyfikacja to wymiana hamulców linkowych na hamulce hydrauliczne. Wymieniłem obejmę kolumny kierownicy. Jest to troszeczkę grubsza obejma i na pewno wyższa. Ja dosyć często składam hulajnogę, bo zabieram ją w różne miejsca z sobą i dało mi to sztywność kolumny, łączenia w tym miejscu, bym to tak powiedział, w miejscu składania kolumny kierownicy. Już o tym wspominałem wcześniej. Mam tą modyfikację typu chlapacze, osłonięcie sprężyn, amortyzatorów, żeby cały ten piach i brud, teraz szczególnie jesienią, nie dostawał mi się tam, niekorzystnie nie wpływał na zużywanie się tych elementów. Hulajnoga naprawdę po tym okresie bardzo dobrze wygląda. Niewiele się różni od nowej. Najbardziej zużytym elementem jest dek hulajnogi, tam gdzie stoją nogi, bo po prostu widać po napisie, że się delikatnie starł. Ale to jest chyba normalne. Jest to element, który oczywiście można wymienić, można go w całości zakleić papierem ściernym z jakąś na przykład grafiką i będzie dalej wyglądał jak nowy. Muszę wspomnieć o nowej konstrukcji tej hulajnogi w stosunku do wcześniejszych bliźniaczych sióstr tej hulajnogi. Został wymieniony element łączący podest z kolumną kierownicy. Oczywiście nie wszystkim się to podoba. Niektórzy mówią, że to wygląda jak prototyp, ale Konstrukcja tego jest przemyślana. Chodzi o to, że jest to na pewno dużo trwalsze od odlewu, który był wcześniej stosowany, a przez to, że jest taka kratownica, ten element jest jeszcze bardziej wzmocniony. Również wahacze zostały wymienione, są teraz po prostu frezowane. Wcześniej były typowo odlewane, teraz są frezowane. Oczywiście też mają wycięte otwory, ale te otwory dają nam dwie rzeczy. To, że zwiększa się wytrzymałość konstrukcji i dwa, oczywiście odchudzony jest ten element i na pewno znacznie mniej waży niż jakby był to element pełny. Uwielbiam jeździć tą hulajnogą, naprawdę jeździ mi się bardzo komfortowo. Oczywiście dbam o ciśnienie w kołach, bo to jest bardzo istotna rzecz. Pamiętajmy o tym, nie będziemy mieli wtedy problemów z oponami, czy tam z przebitą dętką, bym to tak powiedział. Ja przy tym przebiegu jeszcze ani razu nie złapałem gumy. Oczywiście prędzej czy później na pewno to nastąpi, bo może się przetrze dętka, może na coś najadę. Ciśnienie, jakie mam w kołach, to jest 3,5 bara. Pamiętajmy o tym, żeby nie pompować zbyt dużego ciśnienia, bo wtedy również tracimy komfort jazdy. Opony mają za zadanie wybierania tych drobnych nierówności. Na przykład teraz, tak jak jadę po kostce Bauma, to głównie opona pracuje i nie przenosi tych drgań na mnie, na kierownicę, na hulajnogę. Ja robię dosyć sporo kilometrów hulajnogą i minusem tej hulajnogi jest jej akumulator. Oczywiście akumulator przy bardzo spokojnej jeździe, jaką miałem na początku, wystarczał mi na jakieś prawie 50 kilometrów. Ale z czasem, kiedy przyzwyczaiłem się do dwóch silników, do mocy tej hulajnogi, często jeżdżę wieczorami, późnymi wieczorami, więc ścieżki rowerowe są puste. Moja prędkość troszkę się zwiększyła, średnia prędkość, z jaką jadę. No i muszę przyznać, że zasięg spadł do około 40 km, a czasem, gdy chcę podnieść swoją adrenalinę i naprawdę szybko jadę hulajnogą, to zasięg jest w granicach 30 km. Oczywiście jeżdżąc nocą musimy pamiętać o oświetleniu, które jest bardzo ważne, żeby przede wszystkim być widocznym, ale również żeby widzieć coś przed sobą. Niestety hulajnoga fabrycznie nie jest wyposażona w oświetlenie, które nam oświetla drogę z przodu, więc trzeba taką lampkę sobie dokupić. Podsumowując, bardzo fajna hulajnoga, naprawdę świetnie spisująca się, ze świetnym zawieszeniem, które Naprawdę wybiera wszystkie nierówności, komfortowo się na niej jeździ, jest dopasowana do mnie, bym to tak powiedział, skrojona prosto pode mnie. Hulajnoga, która naprawdę sprawia mi ogromną radość, jak na niej jeżdżę. Praktycznie cały czas mam uśmiech na twarzy, czego starałem się nie pokazywać w tym filmie, bo opowiadam o hulajnodze, która jest moja, więc ktoś zawsze może mieć takie zdanie, że oczywiście to, co jest moje, to jest najlepsze. Nie, naprawdę w dobrej cenie dostajemy bardzo dobry produkt, który możemy ewentualnie modyfikować, bo ja na przykład zamierzam jeszcze zamontować dodatkową baterię, która podwoi mój zasięg, bo brakuje mi tego, a tak bardzo lubię jeździć na tej hulajnodze, że myślę, że nawet w ciągu dnia będę mógł zrobić i 100 km. To nie jest mało, wiem, nogi czasem trochę bolą, ale powiem Wam, tyle co mam frajdy z jeżdżenia tą hulajnogą, pełen uśmiech na twarzy, super sprzęt. Jeżeli film się podobał, zostaw łapkę w górę, jeżeli nie, zostaw łapkę w dół. Do zobaczenia przy kolejnych filmach i życzę Wam tego, żebyście byli równie zadowoleni ze swoich hulajnóg, tak jak ja jestem zadowolony z tej hulajnogi. Pozdrawiam, Zbyszek.